Pamiętacie może mój post, w którym pytałem się was, czy zmienienie nazwy z Alex pięć zero dziewięć na Alex I T D pięć zero dziewięć byłoby dobrym pomysłem? Otóż większość z was nie spodobał się ten pomysł, więc uratowaliście starą nazwę. No i możecie pomyśleć, co, co, co ty znowu wymyśliłeś? Czemu się zmieniasz? Czemu zmieniasz nazwę? Otóż są trzy powody, dla którego to zrobiłem. Powód pierwszy, ta nazwa jest strasznie basicowa i dodanie I T D to swoją drogą miało oznaczać to, jak różnorodny jest content na moim kanale. Miało się właśnie oznaczać to. A drugi powód to po prostu zbyt duże podobieństwo do Olek dziewięćset trzynaście. No dobra, i powód trzeci. W sumie <laughs> to były tylko dwa powody, ale trzy zawsze brzmi lepiej w takich sytuacjach. Okej, i po tym jakże merytorycznym wstępie zacznijmy temat odcinka, a więc wasze komentarze. Ta, przez moją dwumiesięczną karierę nazbierało się trochę takich perełek, więc dzisiaj sobie na nie odpowiemy. Nie no, młody rozkręcił niezły biznes. Fajny film, powodzenia w przyszłości. Mam jeszcze jedną poradę. Normalizuj audio i ogólnie skup się na poziomach, bo ten film jest zdecydowanie za cichy. Ma pan rację i chyba to nie jest spowodowane audio, a tym, że ja po prostu strasznie cicho mówię. I chyba ten film też będzie cichy, ale postaram się z tym coś zrobić. Hmm. To znowu ja. Pytania. Skoro miałeś ich na Messengerze, to mogłeś po prostu umówić się na odbiór w innym miejscu. Dwa. Czy będzie następny film, o ile będzie? Yy, na pytanie odpowiedź jeden to nie, bo nie mieliśmy Messengera. Się ja miałem, on nie miał. A po drugie to nie mogliśmy się umówić w innym miejscu, bo gościu by musiał czekać dwie godziny, bo ja zawsze o dwie godziny później wychodziłem niż on. I teraz takie pytanie ogólne. Gdzie montujesz filmy? Otóż e, dużo było takich pytań, gdzie montuję filmy, gdzie ry- robię rysunki, więc rysunki robię tu, filmy robię tu i dziękuję. Nie pytajcie mnie już o to więcej. Wow, wow, wow. Patrzcie, pytanie z miniaturki. Kropka trzysta siedem z temu. Otóż <laughs> też tutaj chciałem poruszyć temat ogólny, bo też było trochę komentarzy, które mówiły, że ee, wygląd... przypominasz mi kropkę trzysta osiem, nie wiem, o co wam chodzi. Jakby bliżej mi do kebaba chyba, przynajmniej moim zdaniem. E, chyba chodzi o to, że mam pięćset dziewięć w nazwie, albo że też robię historię. No. O, i tu się jeszcze znalazł komentarz, który mnie porównał do Maxa trzysta osiem. Dziękuję. No kurde, mogłem napisać pod tamtym filmem milszy komentarz. Wtedy bym się tu znalazł. Smutna minka. No ogólnie e, pod tamtym filmem się nie znalazłeś, ale pod tym się już znajdziesz. Jupi! Okej, też ciekawe pytanie. Hejo, ile masz lat i w jakim programie rysujesz? E, mówiłem już, że rysuję w Ibis Paincie, e, czytaj w Ibis Paint Xie.
<laughs> A lat mam tyle. Widzę twój kanał w przyszłości popularny i na pewno tak będzie. Przecież to jest pewne, ale ja czytam po swojemu, okej? Otóż bardzo dziękuję. Mam, też mam nadzieję, że się stanie popularny. Chciałem powiedzieć, że ch- nie chciałbym, żeby był zbyt popularny, ale nie wiem. I to by był chyba koniec ciekawych komentarzy. Oczywiście jest dużo, naprawdę dużo komentarzy, które życzą mi powodzenia i piszą po prostu miłe słowa, za co bardzo dziękuję. Teraz się powinny wyświetlać. E, czy ja coś jeszcze chciałem dodać? Tak. E, uznajcie ten film jako, jako taki wstęp do Q and A, bo chciałbym zrobić Q and A. A więc komentarze są wasze. Ja już kończę, pa. E, o hej, to znowu ja. I pamiętacie to moje japowanie o tym, że nie wiem, jak zrobić tak, żeby ścieżka audio była poprawna? Teraz już jest poprawna, tak jak słyszycie. Możecie sobie podgłośnić i nie ma tego szumu. Otóż było to spowodowane dlatego, że nie dociskałem tego kabla H D M I do telefonu i przez to po prostu audio szumiło strasznie. No i no kurde, miałem dwie opcje. Albo nagrać audio od początku i będzie wtedy ładnie wszystko, albo po prostu już to walić i zostawić. I szczerze, <laughs> no sorry, musicie mi wybaczyć, ale mi się nie chce tego z powto-, z powrotem powtarzać. Musiałbym też powtarzać ton, mm, odstępy czasowe i po prostu nie wiem, to by był zupełnie inny film dla mnie. No, e, ale z plusów to takich, że już nie będzie filmów z tak słabą jakością. Teraz się postaram zrobić naprawdę potężny film. Jeszcze nawet nie mam pomysłu, ale powinny się pojawiać shorty albo więcej na Alex Cyborg, bo to jest takie taki przerywnik, co sobie możecie pooglądać. No, to tyle, dzięki. Ju!